Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyjąć kartę SIM oraz SD z telefonu REDMI A5. Na początku podnosimy nasz telefon i szukamy kieszonki na kartę SIM oraz SD. Bierzemy klucz do otwierania takich kieszonek, wkładamy go i dociskamy tak, aby kieszonka wyskoczyła. Teraz możemy ją wyciągnąć za pomocą palców. Radzę to robić raczej delikatnie, ponieważ nie chcemy właśnie w taki sam sposób zgubić naszej karty SIM oraz SD. One nie mają tutaj żadnej blokady, więc wystarczy po prostu odwrócić kieszonkę czy wykonać jakiś zły ruch i one powypadają stąd, dlatego łatwo je zgubić. Jak już wyciągniemy sobie nasze karty, możemy z powrotem wsadzić pustą kieszonkę już do telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!